Cześć, z tej strony Piotr Kantorowski, a to zapowiedź, tipy i wydarzenia, czyli ta krótsza forma między pełnoprawnymi odcinkami. Dzisiaj już na początku samym powiem, że lekko przeorganizuję cykl o I T, ale myślę, że tylko i wyłącznie z korzyścią dla Ciebie, drogi słuchaczu, droga słuchaczko. A przeorganizuję go w ten sposób, że ostatnio miałem, no naprawdę uważam, bardzo, bardzo, bardzo interesującą rozmowę, która była zresztą live'em, z Krzysztofem Wojewodzicem z Escola S A na temat biznesu, zarządzania biznesem. Wiadomo też, że na temat prawnych aspektów związanych z prowadzeniem biznesu, tego, czy prawo w biznesie przeszkadza, pomaga, czy warto korzystać z pomocy prawnika, ale to jedynie wąska część tematyki tej rozmowy. Rozmowa była, no, w moim prywatnym przekonaniu, myślę, że naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciekawa i zachęcam Cię do tego, żebyś właśnie za tydzień, w tym już przedświątecznym w zasadzie nastroju, poświęcił swój czas i posłuchał tego odcinka podcastu Prawo dla Biznesu. A jeżeli chodzi o kwestię zakończenia cyklu I T, gdzie podkreślę, że Escola S A to jest software house, który pracuje nad aplikacjami webowymi, nad apkami na telefon, że tak sobie pozwolę powiedzieć to w języku potocznym. Także jesteśmy w temacie I T. Krzysztof specjalizuje się, ma doktorat w zakresie zarządzania spółkami z sektora I T, także naprawdę warto posłuchać tej rozmowy, ale też podkreślam, że warto jej posłuchać także jeżeli nie działasz w I T, a nawet jeżeli w ogóle nie prowadzisz i nie zamierzasz prowadzić biznesu, bo będzie tam wiedza także dla Ciebie i to myślę, że wiedza niejednokrotnie ważniejsza niż ta dotycząca przepisów prawa. Mam nadzieję, że udała mi się reklama następnego odcinka, że zachęciłem Cię do tego, żebyś na niego cierpliwie poczekał, że wybaczysz mi zaburzenie cyklu dotyczącego prawnych aspektów I T. Ten cykl zakończymy na przełomie roku. W takim razie został już tylko jeden odcinek, więc no nie, on wypadnie już faktycznie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ale Myślę, że wytrzymasz tę krótką chwilę i przed świętami, przed świętami więcej korzyści wyniesiesz z posłuchania mojej rozmowy z Krzysztofem Wojewodzicem, do której zapraszam Cię już za tydzień. Okej, dobra. Wydarzeń żadnych nowych nie będzie. Mogę jedynie powiedzieć, że miałem niezmierną przyjemność uczestniczyć w dziesiątym Kongresie Innowacyjnego Marketingu w Samorządach. Tak się akurat stało, że nie miałem o tym jak powiedzieć w podcaście, ale tu grupa docelowa jest też na tyle e, precyzyjnie określona, że każdy, kto był zainteresowany tym wydarzeniem, myślę, że po prostu o nim wiedział. No co tu dużo mówić, miał taką wiedzę e, i mógł w nim uczestniczyć. Więc to jeżeli chodzi o wydarzenia, myślę, że jest to kwestia no, do końca roku raczej przesądzona, że już nigdzie nie będę występował, chociaż przed Kongresem Innowacyjnego Marketingu w Samorządach też byłem tak przekonany co do tego, że nie będę nigdzie już występował w tym roku, a jednak tak się stało, że występowałem. Kolejną i ostatnią na dzisiaj kwestią są tipy, które tym razem zastąpię pewną garścią informacji, moim zdaniem ważnych informacji, którą jeszcze raz w tym roku powtórzę, a w przyszłym roku pojawi się w styczniu, myślę, że odcinek, który będzie jakby istotnie w te zagadnienia no, rozszerzał je. Być może ten odcinek powinien się pojawić w tym roku, ale dlatego też w tym roku dwa razy wspomnę przynajmniej, na co zwrócić powinniście uwagę. Od pierwszego stycznia wchodzą w życie przepisy zrównujących przedsiębiorców w C I D G wpisanych. Ja w tym momencie upraszczam lekko, rozwinę ten wątek w pełnometrażowym, że tak powiem, odcinku. Natomiast tak na potrzeby tej krótkiej formy muszę uprościć, więc niech to będą przedsiębiorcy wpisani do C I D G, e, którzy co prawda dokonują czynności związanych z ich działalnością, ale nie związanych tak w sposób bezpośredni, w sensie, że nie jest to ich konkretnie przedmiot działalności. Dla przykładu będzie to się tyczyło na przykład, na swoim przykładzie sobie pozwolę, kancelarii prawnej prowadzonej w ramach indywidualnej działalności gospodarczej, która kupuje mikrofalówkę do swojego biznesu. I teraz tak, co istotne, jeżeli będzie robiła to przez internet, to będzie jej przysługiwało prawo odstąpienia od umowy. Zmiany są jednak jeszcze dalej idące.
bo dotyczą uprawnień z tytułu rękojmi, które będą tutaj zrównywane z konsumentami, ale jak dokładnie o tym opowiem no już w przyszłym roku. No niestety jakiś porządek publikacji musi być, mimo że czasami pozwalam sobie go zaburzyć. Będzie też zrównanie tutaj kwestii dotyczących, dotyczących, proszę Państwa, klauzul abuzywnych. Brzmi strasznie prawniczo, ale to są te postanowienia niedozwolone, one w sposób rażący naruszają interesy jednej ze stron, tej strony zazwyczaj słabszej, więc mówiąc krótko, takie zmiany, jeżeli chodzi o umowy, ja o tym powiem szerzej, więc dzisiaj wzmiankuję. Drugi taki bardzo istotny wątek to jest objęcie spółki komandytowej C I T-em, czyli podatkiem dochodowym od osób prawnych. No, trochę to namiesza, nie mówię, bo namie- namiesza, no, będzie to wymagało pewnej reorganizacji, na przykład także naszej kancelarii, która jest spółką komandytową i jakby totalnie nie mieści się w tym e, zakresie uzasadnienia e, do zmiany ustawy, w którym zostało wskazane, że spółka komandytowa bardzo często jest wykorzystywana do niedozwolonej optymalizacji podatkowej. No ale to już jakby zostawmy na marginesie. W każdym razie będzie spółka objęta C I T-em i tutaj sprawa wygląda tak, że mm, dla komplementariuszy sytuacja nie zmieni się jakoś drastycznie, bo ci będą e, co prawda e, płacić podatek od wypłaconych im zysków, ale ten podatek będzie pomniejszony o przypadającą na ich udział w zysku kwotę podatku zapłaconego przez spółkę, kwotę C I T u. Natomiast zmiana będzie u komandytariuszy, którzy co najwyżej w pewnych określonych sytuacjach będą mogli skorzystać ze zwolnienia od podatku do kwoty sześćdziesięciu tysięcy złotych od jednej spółki komandytowej. No powiem tak, no do działalności w bardzo małych rozmiarach albo z bardzo dużą ilością komandytariuszy być może to zwolnienie będzie coś wnosić, przy działalnościach w większej skali nie będzie nic wnosić, a jeszcze zwrócę uwagę na to, że nie będzie można z niego skorzystać, jeżeli to jest taka typowa spółka z o komandytowa, Jeden z pierwszych odcinków podcastu <laughs> opowiada o spółce z o o komandytowej. To jest podcast dotyczącego te- tego, jaką formę działalności wybrać. On w zasadzie pozostaje aktualny, mimo że był nagrywany dawno temu. Kwestia no niestety podatkowa już tu nie będzie taka krzepiąca w zakresie tej spółki zakomandytowej, także możecie wrócić do tamtego podcastu i poznać więcej szczegółów. A na dziś, a jeszcze tak, tak, oczywiście powiedziałem o tym, co na niekorzyść, a warto jednak dodać, że będzie korzystne rozwiązanie związane z wprowadzaniem tak zwanego estońskiego C I T u. On będzie dotyczył pewnych kategorii spółek z o o i spółek akcyjnych, tych mniejszych spółek, i będzie to rozwiązanie co do zasady polegać na tym, że w przypadku, w którym nie wypłacamy zysku, nie płacimy podatku dochodowego na poziomie spółki, przez co możemy pieniądze jakby reinwestować i wykorzystywać na bieżąco do momentu, w którym nie będziemy chcieli wypłacić sobie zysku, więc jakby zawsze gdzieś tam jest ten moment, w którym ten podatek powstanie, bo nawet jeżeli będziemy wypłacać sobie jako zarząd na podstawie uchwał pieniądze zamiast dywidendy, no to tutaj też będzie podatek, więc to nie jest tak, że tam nagle zniknie w ogóle kwestia podatku z, ze spółek z o o i ze spółek akcyjnych, natomiast faktycznie no, zwiększa to taką płynnościową możliwość wykorzystywania e, środków na inwestycje. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam Cię bardzo, ale to bardzo serdecznie na najbliższy odcinek podcastu już dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Posłuchaj go, myślę, że naprawdę warto. A na dzisiaj Ci dziękuję. Do usłyszenia.